Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jedna z koncepcji nowoczesnej produkcji samochodów jest minimalna liczba jednostek i części wymagających konserwacji. Konstrukcja akumulatorów, których wydajność musiała być stale monitorowana, również została zmodernizowana. Pojawiły się nowe źródła zasilania typu zamkniętego, które nie wymagają interwencji, według zapewnień producentów. Jednak każdą bateria wymaga okresowej regeneracji, więc kierowca może potrzebować naładować bezobsługowy akumulator samochodowy w domu. Jakie są różnice między akumulatorami bezobsługowymi? Aby uzyskać odpowiedź na to pytanie, należy ogólnie zrozumieć zasadę działania akumulatorów kwasowo-ołowiowych. Działają one w dwóch trybach: rozładowanie. Gdy pobierany jest prad, ołów, z którego składa się elektroda ujemna, reaguje z elektrolitem i jest przekształcany w sol kwasu siarkowego, siarczan ołowiu. W rezultacie gęstość roztworu kwasu spada. Ładowanie jest procesem odzyskiwania. Po przyłożeniu napięcia do zacisków, siarczan ołowiu w elektrolicie zostaje zredukowany do metalu na elektrodzie ujemnej, a gęstość kwasu wzrasta. Gdy elektrolit staje się ubogi w siarczan ołowiu przy ładowaniu wyższym napięciem, powyżej 15,6 V, rozpoczyna się elektroliza wody zawartej w roztworze. Rozpada się ona na gazy, tlen i wodór, czemu wizualnie towarzysza babelki, akumulator gotuje się. W zasilaczach starego typu było to uważane za normalny proces, ponieważ gęstość roztworu była stale monitorowana za pomocą otworów z korkami wykonanymi w każdym słoiku. Nowe baterie, zwane bezobsługowymi, SA wykonane w szczelnej obudowie, to ich główna różnica. Aby zwiększyć niezawodność ogniw umieszczonych w zamkniętej przestrzeni, w projekcie wprowadzono następujące zmiany. Do ołowiu dodano wapń i srebro, aby wydłużyć żywotność produktów. W obudowie znajduje się specjalny zawór do odprowadzania gazów, który zapobiega przedostawaniu się pary wodnej, pomagając w ten sposób zatrzymać wodę w roztworze. Aby sprawdzić poziom elektrolitu, zainstalowane SA okienka lub część obudowy wykonana jest z półprzezroczystego tworzywa sztucznego. Ze względu na hermetyczne uszczelnienie obudowy nie ma niepotrzebnych oparów, ale nie jest możliwe dodanie elektrolitu lub wody do akumulatora. Dlatego konieczne jest ładowanie akumulatora przy optymalnym napięciu i pradzie, aby uniknąć spadku poziomu kwasu z powodu wrzenia. Procedura ładowania. Aby skutecznie naładować akumulator bezobsługowy, prymitywne ładowarki wykonane w Celestial Empire lub w garażu własnymi rękami ze starego transformatora nie SA odpowiednie.
Idealnie, potrzebujesz urządzenia, które obsługuje następujące funkcje: automatyczne utrzymywanie napięcia ładowania na poziomie ustawionym przez użytkownika. Dane dotyczące aktualnego napięcia i prądu powinny być wyświetlane przez urządzenia lub na wyświetlaczu cyfrowym. Praca w trybie cyklicznego ładowania, podtrzymania, rozładowania, co sprzyja odsiarczaniu płyt ołowiowych. Jeśli akumulator ma być użytkowany w garażu, nie jest konieczne wyjmowanie go z pojazdu. Przed ładowaniem bezobsługowego akumulatora samochodowego za pomocą ładowarki konieczne jest odłaczenie zacisków sieci pokładowej. Spowoduje to wyzerowanie błędów kontrolera i ustawień użytkownika. Nie stanowi to większego problemu, a jedynie pewna niedogodność. Dalej należy postępować zgodnie z zaleceniami, podłacz przewody ładowarki do źródła zasilania, przestrzegając biegunowości. Zazwyczaj w dostępnych na rynku urządzeniach znaki i SA wytłoczone bezpośrednio na aligatorach. Ocen napięcie wytwarzane przez akumulator. Jeśli okaże się, że jest ono niższe niż 11 maja, masz do czynienia z bezużyteczna i całkowicie rozładowana bateria, której przywrócenie jest prawie niemożliwe. Na początek ustaw napięcie na 12,6 V, włącz urządzenie do ładowania i obserwuj proces przez 30 do 60 minut. Gwałtowne zmiany wskazań amperomierza, a także szybkie wrzenie elektrolitu wskazują na wysokie prawdopodobieństwo wewnętrznego zwarcia w akumulatorze. Ładowanie należy przerwać i rozważyć zakup nowego źródła. Jeśli powyższe negatywne objawy nie zostaną zaobserwowane, należy zwiększyć napięcie do 14,4 V. Podczas procesu ładowania natężenie prądu będzie stopniowo spadać. Zorientuj się na dolna granicę odczytu amperomierza 0,5-1A, po osiągnięciu której ładowanie musi zostać zatrzymane, w przeciwnym razie elektrolit się zagotuje. Jest to koniec procedury odzyskiwania. Osiągnięcie dolnego limitu poboru prądu 0,5-1A zajmuje zwykle 5 do 6 godzin, w najgorszym przypadku do jednego dnia. Nie należy śpieszyć się z ładowaniem i podnosić napięcia, 14,4 V to optymalna wartość, a maksymalna to 15,6 V. Aby nie zniszczyć bezobsługowego akumulatora samochodowego, nie przekraczaj progu 15,6 V podczas odzyskiwania i nie używaj urządzeń bez kontroli napięcia. Takie zapobiegawcze ładowanie powinno być przeprowadzane najlepiej raz w miesiącu, ale nie rzadziej niż raz na 6 miesięcy. Jeśli masz w pełni zautomatyzowane urządzenie z funkcja odsiarczania, a takie urządzenia SA produkowane od czasów radzieckich, nie musisz być obecny podczas ładowania, wystarczy odwiedzać je co 2 do 3 godziny. Czy konieczne jest ładowanie akumulatora bezobsługowego? Producenci i sprzedawcy tego typu produktów twierdza, że kierowca nie musi martwić się o stan akumulatora typu zamkniętego.
Przy normalnie działającym alternatorze i elektronicznym regulatorze napięcia źródło zasilania otrzyma niezbędna ilość energii do pełnego naładowania, dzięki czemu będzie służyć przez długi czas. Praktyka pokazuje negatywne statystyki. W intensywnie użytkowanych samochodach średnia żywotność akumulatora kwasowo-ołowiowego wynosi 2 lata, maksymalnie 3 lata. Powody SA następujące. Podczas jazdy w obszarach miejskich ilość kilometrów wymagana do przywrócenia naładowania nie odpowiada liczbie uruchomień silnika. Oznacza to, że do pełnego naładowania trzeba przejechać co najmniej 100 km, ale zatrzymywanie się i ruszanie w mieście odbywa się średnio co 35 km. Oznacza to, że akumulator jest ledwie w połowie naładowany. Stabilne zasilanie napięciem z alternatora samochodowego zapewnia specjalny regulator i przekaźnik. Gdy jeden z tych elementów działa nieprawidłowo lub ulega awarii, akumulator nieustannie się rozładowuje i nie odzyskuje energii. Zima pojemność źródła zasilania spontanicznie spada z powodu niskiej temperatury. W połączeniu z powyższymi czynnikami powoduje to spadek naładowania nawet o 20%. Eksploatacja akumulatora bezobsługowego w tym trybie znacznie skraca jego żywotność. Jest to korzystne dla producentów i sprzedawców części samochodowych, ale nie dla właścicieli samochodów. O ile niektóre stare produkty z otwieranymi bankami można przywrócić do stanu używalności poprzez dodanie kwasu i uruchomienie prądu. Ładowania 10A, szczelne akumulatory typu zamkniętego można wyrzucić dopiero po całkowitym rozładowaniu. W końcu przy wysokim pradzie elektrolit wygotuje się i niemożliwe jest uzupełnienie jego rezerwy. Stąd wniosek, pomimo zapewnień producentów konieczne jest okresowe ładowanie akumulatora w domu. Pożądane jest wykonanie procedury w dodatniej temperaturze, wtedy żywotność produktu wzrośnie.